A w dzisiejszym filmie sukienka koktajlowa w intensywnym kolorze, krótka szmizjerka w paski. Mamy też propozycję w typowo letnim princie, coś na wieczorne wyjście ze znajomymi, niebieska sukienka w kwiatki oraz zestaw szorty plus koszulka w takim eleganckim wydaniu. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zapraszam na Mierzymy z MOHITO. Mamy tutaj już ostatki letnich wyprzedaży, więc można naprawdę upolować co niektóre rzeczy w dobrych cenach. Tak więc zapraszam na przegląd, bo myślę, że już niebawem pojawią się jesienne kolekcje i już wejdziemy w trochę bardziej swetrowy klimat. A tymczasem, jeśli jesteście ciekawi, co zamówiłam, to jak zawsze zapraszam do oglądania dalej. Pierwsza sukienka to taka klasyczna sukienka midi, ale jak widzicie w takim mocno energetyzującym kolorze. Także zaraz zobaczymy, jak będzie prezentować się na sylwetce. Sukienka jest w rozmiarze 42 i rozmiarowo wypada naprawdę fajnie, bo czasami to 42 z MOHITO jest takie mocno opięte, a tutaj nie. Jedynie co, to przy tym pasku w zestawie mogłoby być trochę więcej dziurek tutaj dalej, bo jak widzicie, ta sukienka jest tutaj naprawdę dość luźna i jest całkiem komfortowa, ale ten pasek jest tak na ścisk, więc trzeba by było sobie wymienić pasek bądź dorobić dziurkę, bo tak to muszę tak troszkę na wciągniętym brzuchu. Ale ogólnie sukienka jest naprawdę bardzo ładna, ma bardzo fajny krój. Tutaj nie jest taka dopasowana, przez co dodaje też lekkości. Ten plisowany dół, może to nie jest sukienka na co dzień, chociaż do jakichś trampek też myślę, że zdałaby egzamin, a właśnie do jakichś takich wyższych butów na jakiś niedzielny spacer albo nawet jakieś imieniny, chrzciny też jak najbardziej się sprawdzi. Była jeszcze, z tego co pamiętam, w takiej ciemniejszej zieleni i chyba w takim bladym różu. Cena wyjściowa tej sukienki to było 200 zł, a teraz na wyprzedaży ona była chyba za 80, więc myślę, że za 80 zł tego typu sukienka jak najbardziej na plus.
Kolejna sukienka również jest tutaj na guziczki z kołnierzykiem. Jednak jak widzicie, ten dół jest już troszkę prostszy i ona też rozmiarowo wydaje mi się, że może być mała, bo jest taka dość wąska w talii, no ale zaraz spróbuję się w nią wcisnąć i zobaczymy. Kolejna sukienka jest w rozmiarze XL i mimo że wydawała się dość mała, to widzicie, że bez problemu się w nią wcisnęłam. Ona jest już z takiego bardziej normalnego materiału. Tamta była taka lekko śliska. Tutaj mamy, wydaje mi się, że to jest bawełna z domieszką elastanu. Oczywiście tutaj dokładnie się wyświetli, jaki ta sukienka ma skład. Też prezentuje się bardzo ładnie. Ta góra jest taka bardziej dopasowana. Tutaj te guziczki, które ja mam rozpięte, można rozpiąć, a te dolne to już jest atrapa i ich nie rozepniecie. Tutaj jak widzicie jest taka trochę odcięta w linię A, ma bardzo fajną długość do kolanka. No taka fajna sukienka do latania na co dzień. Myślę, że do białych trampek czy właśnie do nawet płaskich sandałków będzie idealna. Sprawdzi się i do pracy, i na co dzień, do wyższych butów też nawet na jakiś obiad myślę, że będzie w porządku. Kolejna propozycja to taka typowo letnia sukienka w takim no, wakacyjnym klimacie, w takie pomarańcze, także wskakuję w nią i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Sukienka jest w rozmiarze XL i w ogóle połączenie tego kroju z tym wzorem wygląda naprawdę tak fajnie, lekko dziewczęco. Bardzo urocze są tutaj te ramiona, macie ramionczka, tutaj są takie opadające a la hiszpańskie rękawki, tylko niestety jest to poliester, więc no to jest typowo letnia sukienka na taką pogodę <laughs> raczej 25+. No ale myślę, że w połączeniu z tym poliestrem no to niestety się nie sprawdzi, a szkoda, bo gdyby była na przykład z bawełny, to myślę, żeby to była idealna propozycja, bo wygląda naprawdę przepięknie. Fajnie ta sukienka jest wykonana, ma bardzo ładny print, no ale niestety materiał ją skreśla w tym przypadku, także idzie do odsyłki. Kolejna sukienka w jednym chyba z ulubionych przeze mnie krojów, czyli mamy kopertową górę, mamy też takie rękawki, które możemy sobie ułożyć tak jak chcemy, puszczony dół, także wskakuję w nią i zaraz Wam pokażę, jak będzie się prezentować na mnie.
Ta sukienka również jest w rozmiarze XL. Krój jest bardzo ładny. Tutaj mamy takie marszczenie na biuście, oczywiście ramiona, które możemy sobie albo założyć do góry, albo na dół. Fajna długość, tutaj mamy też rozporek, fajnie pokazujemy nóżkę. Print też jest ok, te ciapki są takiej różnej wielkości, przez co nie jest to taka typowa panterka. Ale niestety mamy tutaj ten sam materiał, co przy tej poprzedniej sukience w pomarańcze. No plus jest taki, że ona ma raczej taki krój, że możemy też ją założyć w trochę chłodniejsze dni, ale no to już musicie same zdecydować, czy akceptujecie ten poliester właśnie w sukienkach takich nietypowo letnich, czy też nie. No w tej cenie można też znaleźć już fajną sukienkę z wiskozy, także wybór należy do Was. Jeśli chodzi o krój, jest całkiem w porządku. Wykonanie, jak to w przypadku MOHITO, też jest ok, żadne nitki tutaj nie wystają. Całkiem poprawna sukienka. Kolejna propozycja jest to taka krótsza sukienka z takimi delikatnymi marszczeniami właśnie po bokach, w niebieskim kolorze, w kwiatowym princie, także wskakuję w nią i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać. Sukienka jest w rozmiarze 42. Jak widzicie, ona ma tutaj taką luźniejszą górę i ona ma tutaj takie marszczenie, ponieważ tutaj miał być taki ściągacz, że wiecie, możecie sobie tak jakby pociągnąć ją do góry i zrobić tutaj krótszą, przez co tak się marszczy. I tutaj faktycznie tak jest, natomiast chyba ktoś już tą sukienkę mierzył i te sznurki podciągnął aż tu, więc one po prostu nie wystają i ja bym po prostu musiała, wiecie, wydobyć je stąd tu, jakąś, nie wiem, igłą rozpruć to, a nie będę się w to bawić, bo ta sukienka, szczerze mówiąc, mi się średnio podoba i raczej jej nie zostawię. No ale zamysł jest taki, że wiecie, że to możecie sobie podciągnąć i po prostu tą sukienkę skrócić i tak też było na zdjęciu i z tego względu ją zamówiłam. No, a jako że ogólnie ten print mam wrażenie, że tak trochę mnie postarza, no i to raczej nie jest typ sukienki, w którym ja się czuję komfortowo, więc po prostu nie będę się w to bawić. No ale miejcie to na uwadze, że jak będziecie zamawiać, to może tak być, że właśnie te sznurki będą ściśnięte do środka i po prostu trzeba sobie z tym jakoś poradzić, albo po prostu odesłać i <laughs> zamawiać do skutku, aż traficie dobrą sztukę. No, także tak czy siak, no dla mnie jest ok, ale ten krój jest taki trochę inny, no to nie jest typ sukienki, w którym ja się dobrze czuję.
I już na koniec mam taki zestaw shortów razem z koszulką i ja kiedyś coś podobnego zamawiałam z H&M-u, jednak tam ten zestaw przyszedł ogromny, a mniejsze rozmiary były już wyprzedane. I tutaj właśnie ten zestaw był na wyprzedaży w rozsądnej cenie, także przymierzę i zobaczymy. Ten zestawik jest w rozmiarze XL i tutaj zarówno spodnie, jak i koszulkę kupicie oddzielnie. No i niestety wiadomo, że w tej cenie jest to materiał sztuczny, ale wygląda on naprawdę bardzo fajnie i przez to, że jest powycinany, no ja chyba byłabym w stanie się przemęczyć nawet przy wyższej temperaturze, bo wydaje mi się, że mimo, że to jest sztuczne, to jest to w miarę przewiewne. Bardzo fajnie wygląda. Wiem, że może dla wielu osób ten print może wydać się taki trochę tandetny, ale mi się szczerze <laughs> mówiąc podoba i mogłabym w tym chodzić. Spodenki mają kieszonki, one są tutaj z tyłu na gumce, ale mają też guzik i zamek normalnie. Troszkę luzu tutaj jeszcze jest, także myślę, że na spokojnie. Całkiem fajnie to wygląda. Nie wiem, dajcie znać, czy podobają Wam się takie zestawy, czy raczej wyglądają dla Was kiczowato i tandetnie. Ja chyba jestem w tej pierwszej grupie tym razem. Dobrze, także to już by było na tyle, jeśli chodzi o rzeczy w tym filmie. Dajcie znać, czy coś wpadło Wam w oko, może upolowaliście w MOHITO coś innego. Oczywiście, jak zawsze, zapraszam do komentowania, do zostawienia łapek w górę i subskrypcji kanału. A my widzimy się już niebawem w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!